Przystępujemy do nagradzania zawodniczek kategorii dwa tysiące dziesięć C. Pierwsze miejsce zajęła Pola Domańska, K S G A Legion Warszawa. Miejsce drugie Hania Pertkiewicz, Ronin Team Warszawa. Miejsce trzecie Urszula Markowska, S G A I T Białystok. Gratulacje. O wręczenie nagród prosimy trenera K S G Legion Warszawa. Miejsce czwarte Alicja Stępień, K S G Legion Warszawa. Miejsce piąte Nikola Krzyżanowska, Gracja Łódź. Miejsce szóste Zuzanna Kufel, K S Orion Łodygowice. Miejsce siódme Oliwia Zawiślak, R G Legion Warszawa. Miejsce ósme Patrycja Janaszkiewicz, Kalisz. Miejsce dziewiąte Katarzyna Fornalik, Art Gim Myślenice. Miejsce dziesiąte Julia Baran, Gracja Wrocław. Miejsce jedenaste Karolina Nikiel, K S Orion Łodygowice. Miejsce dwunaste Weronika Natanek, Gracja Ząbkowice Śląskie. Miejsce trzynaste Lea Wodałcz, A Z S Opole. Miejsce czternaste Zuzanna Kułakowska, A Z S Opole. Miejsce piętnaste Jagoda Kaśkosz, K S Kaja Komorów. Gratulacje dla wszystkich zawodniczek. Zawodniczki prosimy o wstąpienie.